Witajcie, to będzie trzecia część naszej opowieści o eksperymentalnych planach złożonych. I w tej części chciałbym Wam opowiedzieć o tym, co się dzieje, jeżeli mamy więcej niż dwa poziomy jakiegoś czynnika i co się dzieje, jeżeli mamy więcej niż dwa czynniki. Ponieważ do tej pory rozmawialiśmy sobie o bardzo najprostszym przypadku planów złożonych. Okay? I ten najprostszy przypadek planów złożonych był taki, że mówiliśmy o dwóch czynnikach i każdy z tych dwóch czynników był na dwóch poziomach. Ok? No i przypominam, że przykład był taki, że jeden czynnik to była kwarantanna i ta kwarantanna mogła być albo nie. A drugi przykład, ja zrobię sobie z tego tabelkę. Drugi czynnik to było co? To była telewizja. I tej telewizji też ona mogła być albo nie. I zobaczcie, i robi nam się tabelka, która ma wymiary 2 na 2, prawda? Ponieważ w tej tabelce możemy na przykład umieścić wartości średnie, że tutaj jest, nie wiem, powiedzmy tutaj jest ta nasza depresyjność jest 4, tutaj 6, tutaj 5, a powiedzmy tutaj, nie wiem ile, 9,5, tak? Czyli do tej pory rozpatrywaliśmy tylko i wyłącznie takie przykłady, takie plany złożone, w których mieliśmy dwa czynniki, tak jak tutaj czynnik kwarantanna i czynnik telewizja, i każdy z tych czynników był na dwóch poziomach. Okay? Taki rodzaj planów złożonych nazywa się planem 2 razy 2. Dlaczego 2 razy 2? Dlatego, że mamy pierwszy czynnik na dwóch poziomach i drugi czynnik również na dwóch poziomach. I być może pamiętacie, że w pewnym momencie też zaczęliśmy się zastanawiać, co jeżeli na przykład czynnik kwarantanna, co by się stało, jeżeli dołożylibyśmy mu trzeci poziom. Czyli to był przypadek, w którym mieliśmy kwarantannę, tak?
Nie. I jeszcze dorzuciliśmy sobie warunek izolacji. Pamiętacie? I badaliśmy depresyjność w warunku izolacji. I również robiliśmy to dla dwóch grup, dla grupy osób oglądających telewizor w izolacji i nie oglądających telewizora w izolacji. I powiedzmy, że znowu dostaliśmy jakieś wyniki, nie wiem, 5,5, a tutaj było w izolacji powiedzmy, że 10. Okay? Co się teraz zmieniło? Teraz zmieniło się to, że mamy plan eksperymentalny nie 2 razy 2, tylko 2 razy 3, ponieważ mamy jeden czynnik, telewizja, na dwóch poziomach i to jest ta dwójka. I mamy drugi czynnik, kwarantanna, na trzech poziomach, tak? Nie, izolacja. I to jest ta trójka. Ok? Ten sposób zapisu mówi nam o tym, ile jest czynników, czyli ile jest liczb tutaj i ile jest poziomów dla każdego z czynników. Okay? Czyli nie mylcie tego z tym, że to są na przykład dwa czynniki razy trzy poziomy. Nie, to nie jest tak. To jest tak, że mamy czynnik pierwszy na dwóch poziomach razy czynnik drugi na trzech poziomach. Okay? Jeżeli teraz z jakiegoś powodu mielibyśmy dorzucić do czynnika telewizja trzeci poziom, czyli no nie wiem, co to mogłoby być, powiedzmy, że można oglądać telewizję, nie oglądać telewizji, jeszcze powiedzmy, że oglądać, nie wiem, jakiegoś Netflixa albo coś takiego. Nie powinienem robić tej kryptoreklamy, ale trudno. No i tutaj znowu nam coś tam wyjdzie. Powiedzmy, że nic ciekawego nam nie wyjdzie. Ale załóżmy, że mamy sobie teraz dla czynnika telewizja mamy trzy poziomy, czyli mamy tak, nie i coś jeszcze, Netflix niech będzie. Teraz nasz plan eksperymentalny z 2 razy 3 zmienił się w plan 3 razy 3, rozumiecie? Czyli dalej mamy dwa czynniki, pierwszy jest na trzech poziomach, drugi też jest na trzech poziomach. Dobra, spróbujmy sobie to zwizualizować w takim razie. Jak można to przedstawić na obrazku? No można zrobić po prostu taki oto obrazek, że będziemy mieli depresyjność na osi Y, na osi X z kolei będziemy mieli naszą na osi X-ów będziemy mieli naszą kwarantannę. I teraz różnica będzie taka, że tutaj możemy sobie napisać kwarantanna. I teraz będziemy mieli trzy poziomy tutaj. Nie, tak, izolacja. Ok? No tutaj mamy depresyjność, czyli jakaś ciągła miara depresyjności. Niech tutaj sobie będzie.
No dobrze, no i skoro ma być to wizualizacja tym razem planu badawczego, no zacznijmy powiedzmy od planu złożonego 2 razy 3, ok? Zróbmy sobie 2 razy 3, czyli mamy trzy czynniki, trzy poziomy kwarantanny i dwa poziomy oglądania telewizji, czyli znowu mamy telewizję tak, na niebiesko i telewizję nie na czerwono. I teraz różnica jest taka, że z racji tego, że mamy trzy poziomy kwarantanny, to muszę zaznaczyć sobie moją telewizję, tak jakby, dla trzech poziomów, ok? Czyli ludzie, którzy nie oglądają telewizji, mają, powiedzmy, nie wiem, nie są w kwarantannie, mają depresyjność tyle, są w kwarantannie, mają trochę więcej, są w izolacji, mają jeszcze więcej. Ale ludzie, którzy oglądają telewizję, jak nie są w kwarantannie, to nie ma różnicy, ale jak są w kwarantannie, to jest trochę więcej, a jak są w izolacji, to jest w ogóle mega dużo. Ok? No i oczywiście możemy to połączyć sobie jakoś liniami, żeby było widać lepiej to, co do czego należy. Natomiast w planie 2 razy 3 będziemy mieli 6 punktów danych, tak jakby. Ok? I to mam nadzieję, że to widać na tym obrazku. Czyli jeżeli mamy do czynienia z planem 2 razy 3, to mamy dwa poziomy jednego czynnika telewizji, czyli to będzie ten poziom niebieski i poziom czerwony. I dla każdego z tych dwóch poziomów pierwszego czynnika mamy trzy poziomy drugiego, czyli kwarantanny w naszym wypadku. Raz, dwa, trzy. Ok? Teraz jeżeli chcielibyśmy to rozbudować do planu złożonego 3 razy 3, czyli dorzucić sobie jeszcze powiedzmy, dajmy na to jeszcze jeden kolor, jeszcze jeden wariant oglądania telewizji, czyli możemy zrobić tak, że będzie oglądał telewizję, nie oglądał telewizji, albo nie wiem, streamował sobie filmy, tak? Czyli zrobimy stream. No to po prostu potrzebujemy tak jakby jeszcze jednego koloru, nie? Żeby nasz obrazek oddawał to wszystko, o co chodzi. No i co? Jakie będą wyniki w streamowaniu? Powiedzmy, że ludzie streamujący telewizję są najzdrowsi, najmniej depresyjni. Ok? Nie wiem dlaczego, ale powiedzmy, że tak jest.
Dobrze? Czyli widzimy teraz plan eksperymentalny, to będzie plan eksperymentalny nie 2 razy 3, ok? Tylko to będzie plan eksperymentalny 3 razy 3. Dobra? 3 razy 3. Czyli dalej mamy dwa czynniki, ale każdy z tych dwóch czynników jest mierzony na trzech poziomach. Raz, dwa, trzy poziomy, albo raz, dwa, trzy poziomy. Rozumiecie? Ja mam nadzieję, że rozumiecie. No to teraz zastanówmy się, jak zwiększenie ilości czynników wpływa nam na nasze efekty, o których mówiliśmy do tej pory, czyli na efekty proste, efekty główne i efekty interakcji. Tak naprawdę to do momentu, kiedy mamy stałą ilość czynników, bo cały czas mamy dwa czynniki, nie? To te zmiany tutaj nie są jakieś specjalnie istotne, dlatego że te rzeczy, które są najważniejsze, czyli efekty główne i efekty interakcji, one je będziemy liczyć troszkę inaczej, natomiast one również pozostają, znaczy ilość ich pozostaje niezmieniona, to znaczy z racji tego, że mamy dwa czynniki, to mamy jedną możliwą interakcję między tymi dwoma czynnikami, czyli ja to może napiszę tutaj, robimy tak. Plan 3 razy 3. Ok. Interakcja. Czyli to jest na przykład interakcja kwarantanny razy oglądania telewizji. Ok? Tu się w ogóle nic nie zmieniło. Czy mamy 2 razy 2, czy mamy 3 razy 3, nie ma to znaczenia. Chodzi o ilość czynników. Ilość czynników cały czas jest równa 2, więc mamy jeden efekt interakcji możliwy. On oczywiście może być, ale może go nie być, tak? Ale jest to jeden możliwy efekt interakcji. Jak się zaraz przekonamy, są takie plany złożone, w których tych interakcji może być trochę więcej. No i mamy dwa efekty główne, tak? Czyli mamy efekt główny kwarantanny i mamy efekt główny telewizji. Ok? I czy będziemy mierzyć tą kwarantannę na dwóch poziomach, czy będziemy ją mierzyć na trzech poziomach, efekt główny pozostaje jeden. Okay? Kwarantanna może nam zwiększać depresyjność albo zmniejszać depresyjność, tak z grubsza. Jest efekt kwarantanny albo nie ma efektu kwarantanny. I teraz z tym się wiąże pewien taki problem statystyczny, ponieważ musicie pamiętać, mieć z tyłu głowy, że te efekty interakcji, efekty główne, one się wiążą z taką metodą statystyczną, która się nazywa analizą wariancji. I tak naprawdę dopiero w momencie, w którym dobrze zrozumiecie, o co chodzi w analizie wariancji, zrozumiecie też, na czym polega istotność efektu głównego. Tak? No, tutaj dochodzimy do problemu takiego, że jeżeli porównujemy ze sobą dwie średnie, to rozstrzygamy, czy te dwie średnie są równe, czy różne. I w łatwy sposób jesteśmy w stanie odpowiedzieć na pytanie, która jest większa, która jest mniejsza, nie? Natomiast jeżeli porównujemy sobie trzy średnie, no to dalej będziemy testować statystycznie taką hipotezę, że te trzy średnie się nie różnią od siebie. Natomiast jeżeli ta hipoteza nam się nie potwierdzi, to będziemy przyjmować hipotezę alternatywną, mówiącą, że się różnią, natomiast nie będziemy mieli do końca pewności, które dokładnie się różnią między sobą i w jaki sposób, tak? To już i to jest problem statystyczny, którego ja nie do końca chcę poruszać z wami. Natomiast miejcie to z tyłu głowy i jeżeli będą z tym jakieś problemy, to zapytajcie się na statystyce o to, nie? Tak czy inaczej, ilość efektów głównych jest tak naprawdę tożsama z ilością czynników. Czyli jeżeli mamy dwa czynniki, to mamy dwa efekty główne i jedną interakcję, tak? Bo możemy tylko dwie rzeczy razy siebie tak jakby pomnożyć. Okej. No a co z efektami prostymi? Tych efektów prostych będzie trochę więcej. Nie? Bo efekt prosty to jest porównywanie ze sobą, tak naprawdę to jest porównywanie ze sobą par. Nie? Czyli zobaczcie, wracając do naszego obrazka, możemy porównać ze sobą, możemy porównać efekt prosty, znaczy możemy mówić o efekcie prostym oglądania telewizji w braku kwarantanny i rozstrzygnąć, to na pewno nie będą pary, tylko będą trójki w planie 3x3. I możemy spróbować rozstrzygnąć, czy to jest tak, że te średnie są od siebie różne, czy równe. Możemy mówić o efekcie prostym oglądania telewizji w kwarantannie i o efekcie prostym oglądania telewizji w izolacji. Czyli to będą trzy efekty proste. I na tej samej zasadzie możemy mówić o efekcie prostym kwarantanny dla warunku oglądania telewizji, czy tu są różnice, dla warunku nieoglądania telewizji i osobno dla warunku oglądania streamów. Czyli tutaj będziemy mieli do czynienia z sześcioma różnymi efektami prostymi. Okay? A ja już może nie będę tego pisał, mam nadzieję, że to rozumiecie, że ilość efektów prostych przyrasta wraz z ilością poziomów, tak? Bo w planie 2x2 mieliśmy dwa poziomy na każdy czynnik, więc porównywaliśmy jeden czynnik na jednym poziomie drugiego, znaczy efekt tak naprawdę jednego czynnika na stałym poziomie drugiego czynnika. No i z racji tego, że były dwa poziomy na każdy czynnik, no to porównywaliśmy raz jeden, raz drugi, raz trzeci, raz czwarty, tak? Tutaj mamy trzy poziomy, więc wykonujemy tak naprawdę trzy porównania, te porównania i trzy porównania te. Ok? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dobra. Czyli to by były plany złożone, w których dalej mamy dwa czynniki, natomiast mamy te czynniki są jakby zmierzone na większej ilości poziomów. Ale to nie wyczerpuje znowuż, to nie wyczerpuje wszystkich możliwości, ponieważ możemy również zwiększyć sobie ilość czynników w naszym planie złożonym. I to jest coś, czym się dość często badacze psychologii zwłaszcza bardzo często z tego korzystają. Czyli to by była sytuacja, w której do naszego czynnika kwarantanna i do naszego czynnika telewizja dorzucamy jeszcze jeden czynnik. I nie wiem, co to mogło być, niech to będzie płeć. Słaby czynnik eksperymentalny, ale można go traktować jako czynnik eksperymentalny, powiedzmy. Okay? Czy nie jako eksperymentalny, ale można go traktować jako czynnik w badaniu eksperymentalnym. I każdy z tych czynników możemy zmierzyć znowu na określonej ilości poziomów. Nie? No, płeć akurat szczęśliwie na dwóch poziomach możemy zmierzyć. Powiedzmy, że kwarantanna też będzie tak, nie. No może tak to napiszemy. Czyli nie, że dwa poziomy, tylko raczej mamy taką sytuację, że kwarantanna może być tak albo nie. Można oglądać albo nie oglądać telewizji i można być kobietą albo mężczyzną, prawda? Czyli jeżeli weźmiemy sobie te trzy poziomy naraz i zrealizujemy takie badanie, w którym będziemy mieli, nie trzy poziomy, przepraszam, trzy czynniki i każdy z nich będzie zmierzony na dwóch poziomach, to koniec końców dostajemy plan eksperymentalny, który będzie się nazywał planem 2 razy 2 razy 2. Ok? I no niestety zwizualizowanie go na wykresie wcale nie jest takie proste, bo właściwie to musiałby być to albo trójwymiarowy wykres, czego się generalnie staramy unikać Są programy, które potrafią zrobić trójwymiarowe wykresy, natomiast ja wam powiem szczerze, że ja jeszcze nie widziałem dobrego <laughs> trójwymiarowego wykresu. Natomiast to, co się robi, to się po prostu klonuje wykresy w planie 2x2x2. Możemy wyniki zobrazować w ten sposób, że robimy sobie jeden wykres, który będzie miał jakieś tam punkty danych, czyli to, co żeśmy robili wcześniej, nie? Nic nowego, nic nadzwyczajnego. I powiedzmy, możemy się umówić, że to jest, jeszcze połączę je liniami, żeby było widać. I możemy się umówić, że to jest dla, powiedzmy, że to jest dla mężczyzn i dokładnie taki sam wykres rysujemy dla kobiet i patrzymy, czy te dwa wykresy się od siebie różnią. To jest najprostszy sposób na zwizualizowanie takiego planu złożonego 2 razy 2 razy 2. Ok? No i widzimy, że jakieś różnice tutaj są. Między innymi w tym czynniku, tak? Aha, nie napisałem. To będą kobiety. Ok? Czyli de facto to, co tutaj się zmieniło, to to, że wprowadzamy sobie kolejny czynnik również na dwóch poziomach. I teraz wprowadzenie kolejnego czynnika bardzo istotnie będzie nam zmieniało ilość efektów głównych i efektów interakcji. Efektów prostych oczywiście też nam będzie zmieniało. Natomiast no, jakby to powiedzieć, no, przy trzech czynnikach tych efektów prostych już jest dość dużo i mało kto w ogóle się bawi w analizę ich. Cały sens takich wieloczynnikowych analiz jest taki, żeby badać efekty główne i przede wszystkim, żeby badać interakcje. I zobaczmy najpierw, co się dzieje z efektami głównymi. Ile mamy efektów głównych? Efektów głównych mamy tyle, ile mamy czynników, czyli mamy efekt główny, efekty główne kwarantanny, telewizja, płeć. Czyli mamy trzy efekty główne, ale mamy, zobaczcie, ile interakcji. To jest sens robienia takich skomplikowanych planów eksperymentalnych, ponieważ my jesteśmy w stanie, mając trzy czynniki, zrobić interakcję każdej pary tych czynników, czyli możemy policzyć sobie, czy jest interakcja kwarantanny i telewizji, telewizji i płci, płci i kwarantanny.
I żeby było śmieszniej, możemy jeszcze policzyć interakcję tych wszystkich trzech rzeczy naraz. Okay? I interpretowanie tych interakcji to już jest rzecz dość trudna. Rozumiemy, że co to znaczy, że dwie zmienne wchodzą w interakcję. No pewnie rozumielibyśmy też intuicyjnie, że jeżeli trzy zmienne wchodzą w interakcję, to no, jaki to by miało sens empiryczny, tak? No to by miało sens w tym przypadku taki, że depresyjność no, będzie uzależniona od, no, może inaczej, przebywanie w kwarantannie na przykład, dajmy na to, zwiększa depresyjność, ale zwiększa w różnym stopniu w zależności od tego, czy człowiek jest mężczyzną, czy kobietą i czy ogląda telewizję jednocześnie, czy nie. Okay? To z tego typu interpretacje by to było. Oczywiście zależy, co wychodzi w danych. No tak czy inaczej, zobaczcie, mamy tak, mamy pierwsza możliwa interakcja, to jest interakcja kwarantanny z telewizją, czyli to, co mieliśmy do tej pory. Oprócz tego możemy zrobić sobie interakcję kwarantanny z płcią, interakcję telewizji z płcią i możemy też policzyć interakcję kwarantanna razy telewizja razy płeć. Ok? Czyli widzimy, że w zależności od tego, ile mamy czynników w badaniu eksperymentalnym, a to ta ilość czynników nam istotnie wpływa na ilość efektów głównych i ilość interakcji. I powiem Wam szczerze, że w badaniach psychologicznych dość często jesteście w stanie się spotkać z tym planem albo z jakimś takim wariantem typu na przykład plan eksperymentalny 3 razy 2 razy 2, tak? Albo w ogóle 3 razy 3 razy 2. I szczerze mówiąc, ja widziałem też badania, które były w planie eksperymentalnym 2 razy 2 razy 2 razy 2. No to już interpretacja tego już jest bardzo, bardzo złożona, bardzo trudna, tak? Ponieważ mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery czynniki, czyli cztery efekty główne i zobaczcie, że jeżeli chodzi o interakcję, to możemy mówić o interakcji tego z tym, tego z tym, tego z tym, tak? Czyli wszystkich możliwych par, a jeszcze tego z tym. Ale też możemy liczyć interakcję wszystkich trójek, czyli tej trójki, tej trójki, tej trójki, tej trójki i jeszcze wszystkich czterech czynników naraz. Tak? Czyli to już jest kawał roboty analitycznej, to już jest bardzo zaawansowane, ale robi się takie badania w psychologii i musicie o tym wiedzieć. Powinniście o tym wiedzieć, że się je robi. Ok? Dobra. Ja bym chciał, znaczy to, czego ja od Was wymagam na tym kursie, to jest Zrozumienie pojęcia czynnik w eksperymentach, zrozumienie pojęcia poziom czynnika i świadomość tego, że eksperymenty czynnikowe, no, co to są eksperymenty czynnikowe, co to są plany złożone i eksperymenty czynnikowe, co to są efekty główne, co to są interakcje i dobrze by było, żebyście mieli świadomość mniej więcej, jeżeli mamy takie bardzo złożone plany, na przykład trzyczynnikowe, tak jak tutaj, to ile jest efektów głównych, ile jest interakcji, ok? Dobra, dziękuję.